Rozstrzygnąć tę walkę? Stójka, parter?
Powiem ci tak. Stójka parter?
Aha.
Nie wiem, zobaczymy w praniu. Ale planuję ją zbesztać to totalnie, szczególnie po tym, co ostatnio odstawiła, bo ja miałam do niej neutralny stosunek, a po tym, co odstawiła, naprawdę nie ma w tym momencie, ja nie mam do niej żadnego szacunku. I naprawdę jestem nakręcona w tym momencie.
Ty nie miałaś szacunku do siebie.
Zamknij ten łeb, kurwa! Co ci powiedziałam? Zamknij ten łeb!
Czyli już nie ryj, dobrze.
Nie, już nie jest ry.
Kochanie, troszeczkę, wiesz co, ostatnio za dużo krzyczałaś.
Wiesz co, gówno, gówno wiesz. I zamknij łeb i tyle w temacie.
Wszyscy wiedzą, że lubisz mieć pełną buzię.
Szczekaj, szczekaj!
Wszyscy lubią mieć pełną...
Chuj ci w łeb!
Daj, daj dokończyć. Wszyscy lubią, wszyscy wiedzą.
Zamknij ryj!
Wszyscy wiedzą, że lubisz mieć pełną buzię. Więc masz, łap kaszankę. Kaszankę. I teraz zamknij ryj i kaszanka do buzi.
To było jajko, głupia szmato!
Narzędzie zbrodni.
Dostałaś jajem, głupia szmato! Ciągnij pałę!
Dobra, dobra, słuchajcie, proszę wszystkich o spokój!
Prosimy o spokój!
Cisza! Cisza! Dobra, dobra. Marta, Marta! Cii. Marta, cii.
Przepraszam, proszę, proszę.
Cii. Spokój, spokój. Dobra, dziewczyny, cisza! Dziewczyny, cisza! Dziewczyny, cisza! Cisza, cisza, proszę o ciszę.
Spokojnie, spokojnie, proszę o spokój!
Michał jak kask założył. Dobra, dobra. Marta, już spokój, spokojnie.
Boxdel wygląda jak Crazy Frog teraz.
Monika. Jeszcze.
Jak Crazy Frog.
Jeszcze. Już spokojnie. Co panowie? Krzesła latają, bonus żyje. Jajka poleciały.
Jeszcze mamy parę pytań do zadania. Czy będziemy w stanie kontynuować konferencję?
Tak, mamy, jesteśmy w stanie, już jest spokój.
Poleciały kaszanki.
Poleciały kaszanki.
Można kontynuować, uratowałem bonusa.
To jest...
Kaszanka była specjalnie po to, bo wiemy, że Marta za często zbytnio szczeka, więc chciałam zatkać jej tym razem ryj. Więc kaszanka do ryja i ciągnij pałę. Słuchaj, nie pleń się tak, bo jeszcze sperma ci się odbija z imprezy.
Dobrze, po tym jak już ustaliliśmy, co się komu odbija z imprezy, przejdźmy do kolejnego pytania. Bonus. Na tej gali walczy twój kumpel Body Christ, z którym przeżyłeś wiele dobrych i złych chwil. No pytaliśmy go, czy z nim trenujesz, czy go wspierasz. No pytanie teraz do ciebie.